Jedziemy do Gliwic, gdzie grupa młodych ludzi założyła stowarzyszenie i od ponad 10 lat pomaga niepełnosprawnym. Osiągnęli znaczące sukcesy i przekazali miliony złotych dla potrzebujących. Nie rezygnują z początkowych założeń, gdzie pomoc innym to gest dobrej woli, społeczna inicjatywa i dobra zabawa.
Paweł Januszewski, Cała Naprzód. Aktualnie mam stanowisko wiceprezesa w organizacji razem z kolegami. Te 11 lat temu zakładałem też stowarzyszenie. No i w zasadzie nieprzerwanie działam w nim od tylu lat. Poznałem kupę fajnych ludzi. Trochę pomogliśmy osobom i fizycznie, i finansowo, i tak chyba też towarzysko w lepszym funkcjonowaniu, w dobrej zabawie, bo o tym też zawsze mówiliśmy, że stowarzyszenie to też ma być dobra zabawa, to nie ma być tylko siłowe jakieś pomaganie. No i myślę, że to tak funkcjonuje i mamy życzenie, żeby tak działało to dalej.
Łukasz Gorczyński, Stowarzyszenie Cała Naprzód. Obecnie jestem wiceprezesem stowarzyszenia. Przez kilka lat byłem prezesem, byłem taką osobą, która zakładała stowarzyszenie w 2009 roku, kiedy stowarzyszenie powstało, a samo stowarzyszenie powstało jeszcze zanim formalnie, może w ten sposób, formalnie powstało w 2009 roku, a cała historia ma swój początek wcześniej.
Bartek Łapszyński, Stowarzyszenie Cała Naprzód. Od 2 miesięcy jestem pracownikiem Stowarzyszenia Cała Naprzód, natomiast sympatyzuję i obserwuję od początku. Byłem przy narodzinach, odbierałem poród. <laughs>
Angelika Suchocka. Ja do Całej Naprzód trafiłam przede wszystkim jako osoba potrzebująca wsparcia. W 2014 roku dowiedziałam się, że choruję na stwardnienie rozsiane. To jest nieuleczalna neurologiczna choroba, która z każdym rokiem bardzo pogarsza mój stan zdrowia. Kiedy ja się rozchorowałam, nie miałam szansy na opłacanie leczenia z Narodowego Funduszu Zdrowia. Takie były wówczas kryteria. Nie wiedziałam, jak się poruszać, nie wiedziałam, jak sobie poradzić. Moja przyjaciółka z czasów podstawówki, prywatnie żona Łukasza, powiedziała mi o Całej Naprzód. Bardzo mi się podobała ta ich idea, która wspierała osoby niepełnosprawne, tworząc imprezy kulturalne. I to było wówczas dla mnie naprawdę bardzo ważne, bo nie chciałam trafić pod opiekę do organizacji, która będzie pokazywała smutny aspekt mojego funkcjonowania. Chciałam, żeby to wyglądało trochę inaczej, jeśli już o pomoc ludzi muszę prosić.
Spotkałam się z Łukaszem, Łukasz mi pomógł, zostałam podopieczną Całej Naprzód. I tak było w zasadzie do roku 2018, kiedy padł pomysł, że Cała Naprzód już tak bardzo się rozrasta i tyle gdzieś tutaj aspektów się dzieje i tyle osób dołącza, że warto byłoby kogoś zatrudnić, kto będzie starał się pospinać to wszystko. Ja się zgłosiłam, bo z poprzedniej pracy zostałam zwolniona z powodu właśnie choroby. Przez te kilka lat byłam zamknięta w domu. Sytuacja była o tyle ciężka dla mnie, że mentalnie bardzo ciężko było mi sobie z tym poradzić, że z osoby bardzo aktywnej stałam się osobą zamkniętą w domu, niepełnosprawną i jakby generalnie no, różowo się ta przyszłość jakoś tam nie rysowała i bardzo, naprawdę bardzo zależało mi na tym, żeby tutaj też swoją cegiełkę do Całej Naprzód gdzieś tam dołożyć.
Cześć, jestem Alek Kaczorowski. Jestem zwyczajnym członkiem stowarzyszenia. Zajmuję się pomocą w organizacji wszystkich innych poza hałasem miasta, no, jakichś wydarzeń. No, jeżeli chodzi o hałas miasta, to zajmuję się już konkretnie jego organizacją, tak, jako powiedzmy lider.
Wydaje mi się, że takim początkiem stowarzyszenia, jeszcze nie wiedzieliśmy, że to będzie stowarzyszenie i nie wiedzieliśmy, że to będzie stowarzyszenie Cała Naprzód, były takie wydarzenia, które miały miejsce to był chyba 2006 rok, kiedy nasz kolega Andrzej skoczył na główkę do wody. No i to był taki niefortunny skok, że sobie w tym 2006 roku połamał kręgosłup i od tego czasu jeździ na wózku. Na trochę takich przykrych wydarzeniach zbudowaliśmy organizację, no teraz już 11-letnią, a zaczęło się od właśnie takiej pojedynczej historii w sumie człowieka i jakiejś opowieści kilku przyjaciół, którzy chcieli pomóc.
Jesteśmy na cegielni. To jest takie jeziorko w zasadzie, takie bajorko pod Gliwicami.
Jak sama nazwa wskazuje, cegielnia. Staw po byłej cegielni, gdzie była wydobywana glina na produkcję cegieł, która tutaj cegielnia się obok znajduje. Jesteśmy tutaj dlatego, że w tym miejscu właśnie złamałem kręgosłup w 2005 roku i od tego mojego nieszczęśliwego skoku zaczęła się historia tak naprawdę Całej Naprzód, bo gdyby nie było tego wypadku, nie byłoby Całej Naprzód. Tak mi się wydaje.
Nieprawdaż, Janusz?
Tak było. W zasadzie no, my się pojawiliśmy dużo po tym wypadku, natomiast potrzeba wyszła taka, którą trzeba było zaspokoić i widzieliśmy tam swoją początkową rolę.
Minęło trochę lat i w 2009 roku postanowiliśmy zrobić dla Andrzeja koncert charytatywny, w ramach którego zbieraliśmy środki na pomoc dla niego. A koncert był zrealizowany dlatego, że mieszkanie, które dostał Andrzej od miasta, zostało zdewastowane. Myśmy wcześniej to mieszkanie starali się tak wyremontować. To było mieszkanie, które było położone na parterze, czyli takie przystosowane do jego potrzeb, bo do tego czasu mieszkał na mieszkaniu, które było położone na czwartym piętrze. Myśmy to mieszkanie tam remontowali przez kilka, kilkanaście miesięcy. Ja tam jakimś mistrzem remontów nie jestem, więc ja tam w zasadzie tylko trochę pomagałem, ale byli koledzy, którzy naprawdę byli w to zaangażowani. No i jak już była końcówka tego remontu, to się okazało, że no właśnie to mieszkanie zostało obrabowane. Ktoś je zupełnie zdewastował, powybijał szyby. Byliśmy wtedy dosyć młodymi ludźmi, też nie mieliśmy zbyt dużo środków, żeby samodzielnie pomóc koledze i zakupić te rzeczy, które zostały ukradzione, wstawić nowe okna. Nie mieliśmy po prostu takich pieniędzy, więc postanowiliśmy, że zrobimy to, co zawsze chcieliśmy zrobić, czyli będziemy realizowali takie koncerty, a jednocześnie będziemy pomagali koledze.
Ten pierwszy koncert, no pamiętam go <clears throat> jako takie zdarzenie, które początek miało w knajpie w zasadzie. Spotkaliśmy się grupą chyba trzech, czterech kolegów. W zasadzie to było takie grono chyba początkowe, które powiedziało, że trzeba Marnemu pomóc, a w jaki sposób możemy to zrobić? No w zasadzie znaliśmy się trochę w tym czasie na knajpach i na muzyce, więc połączyliśmy chyba te dwa czynniki w taką jedną całość i zorganizowaliśmy koncert. Wszystko było takie wtedy w zasadzie szybkie, to była zima jakaś, jakiś początek roku 2009. I co tam jeszcze? Jak ty to pamiętasz?
Ja właściwie nic o tym nie wiedziałem w koncercie, ja się dopiero dowiedziałem. Znaczy cała sprawa była trzymana, owiana taką tajemnicą. Ja dopiero dowiedziałem się w przeddzień, jakieś tam słuchy do mnie dochodziły, że jest coś organizowane, ale nie znałem szczegółów. Dopiero w momencie wejścia do, czy tam podjechania pod SIK, okazało się, że jest koncert. I tak to właśnie wyglądało. Ja to tak pamiętam.
Było to też takie mocno działające w zasadzie na kompetencjach, które każdy gdzieś tam miał. Jeden znał się na grafice, to zrobił plakat, drugi znał się na muzyce, to zaprosił jakieś zespoły. Trzeci korespondował z artystami ze sceny ogólnopolskiej i zbierał gadżety na licytację, jakieś książki, płyty z podpisami.
Znajomi mieli knajpę, w której można było to wszystko zrobić. No i to w zasadzie poza tą społecznością naszą towarzyską, która tam się spotkała, czyli to była grupa w zasadzie naszych kumpli ze studiów, ze szkoły. Zebrało się też kilka osób w ogóle z całej Polski, bo przyjechali znajomi z Krakowa, z Wrocławia. No i bawiliśmy się, pamiętam, całą noc. No i efekt też był jakiś tego, bo zebraliśmy te kilka tysięcy złotych, które pozwoliły jakieś te pierwsze potrzeby wtedy zaspokoić. Fajna akcja, taka bardzo spontaniczna.
No na pewno stowarzyszenie z samego początku pomagało mi i tam pod postacią jakąś materialną pomagali mi ogarnąć pewne kwestie, ułatwić trochę życie w domu, to na pewno, bo gdzieś tam stałem się bardziej ograniczoną osobą poprzez ten mój wypadek, więc postarali się mi dzięki uzbieranym pieniądzom ułatwić tą moją egzystencję. No i dwa, co bardzo ważne, pomogli mi wychodzić z domu, co było dla mnie kompletnie nieosiągalne z tego względu, że mieszkałem na czwartym piętrze bez windy i to było wielkie ograniczenie. Dzięki stowarzyszeniu to wyjście miałem przynajmniej raz w tygodniu zapewnione na treningi rugby. No i przy okazji też w weekendy, czy jakkolwiek żeśmy zawsze mogli się spotkać, zawsze był ktoś do pomocy. No i rzeczą też najważniejszą, którą się udało zrobić, co prawda nie było to takie hop siup, ale się udało. Udało się przeprowadzić z tego czwartego piętra na parter, gdzie obecnie mieszkam i jestem kompletnie już niezależny od osób trzecich. Mogę w każdej chwili wychodzić, wchodzić i to też dzięki stowarzyszeniu, dzięki Łukaszowi, który napisał list do wiceprezydenta i wiceprezydent skłonił się i pomógł. No i dwa, że stowarzyszenie pomogło mi w zakupie platformy schodowej, dzięki której już w ogóle mogę wychodzić. Wcześniej miałem blokadę 5 schodów, teraz już nie ma żadnych barier i jestem wolny.
Zróbmy hałas!